Pielenie drzewek ozdobnych, szczególnie w tej fazie, to naprawdę nie lada problem. Herbicydowe substancje aktywne coraz słabiej działają i są po kolei wycofywane. Zatem pielenie wraca do łask. Dzięki przemyślanej konstrukcji pielnika opielić możemy prawie 98% uprawy. Plastikowo-gumowe koła pielące pracują bardzo blisko rośliny. Bardzo dobrze spulchniają ziemię i blisko podsypują ją pod łodygę. Ten rodzaj pielenia jest naprawdę niezwykle skuteczny. Rozwiązania systemów pielących firmy Kult są naprawdę bardzo uniwersalne. Mamy pielniki niemalże do wszystkiego. Jeżeli jesteś zainteresowany, skontaktuj się z nami.